Spalding Streetball Open to cykl ogólnopolski, który obejmuje 4 miasta w tym roku i dzięki tym miastom mogliśmy zaistnieć z tym cyklem Spalding Streetball Open. Rozpoczynamy wszystko w Parku Śląskim, później z Częstochowa, Dąbrowa Górnicza.
Zgadaliśmy się, przyjechaliśmy na turniej. Fajna inicjatywa, bardzo wysoki poziom. Wcale nie jest łatwo, mimo że na co dzień gramy zawodowo w klubach.
Turniej skierowany dla zawodników, amatorów, ale także zawodowców, którzy po prostu chcą powalczyć w tym okresie wakacyjnym, kiedy najzupełniej w świecie nie są prowadzone rozgrywki żadnych lig zawodowych.
Mecz finałowy przegrany niestety po ciężkim naprawdę sparingu, mieliśmy brak wzrostu. Przede wszystkim zdecydowało o tym, że przegraliśmy.
W naszej kategorii były 4 drużyny, no i udało się wygrać z każdym. Także jestem bardzo zadowolona.
Nagroda finansowa ponad 2000 w turnieju męskim i 1000 zł w turnieju kobiet.
Półfinał był dużo bardziej brutalny, ale sędziowie w finale zapanowali nad wszystkim i cieszymy się ze zwycięstwa.
Jest to dobra okazja, żeby spędzić w formie rozrywki letniej czas, grając oczywiście w koszykówkę uliczną.